W ostatniej części opowiemy sobie o równaniach macierzowych i pokażemy, jak metodę Gaussa zastosować do rozwiązywania takich równań z macierzami, a także w szczególności jak ją wykorzystać do szukania macierzy odwrotnej. Rozpatrzmy pewną macierz kwadratową A stopnia n i nieosobliwą. A zatem, przypominam, wyznacznik tej macierzy musi być różny od zera. Oraz pewną macierz B wymiaru n na m. Macierz B nie musi być macierzą kwadratową. Będziemy chcieli szukać niewiadomej macierzy x, która spełnia jedno z dwóch równań. Równanie typu pierwszego a razy x równa się b. Czyli teraz zobaczcie Państwo, szukamy takiej macierzy niewiadomej x, która prawostronnie przemnożona przez macierz a, czyli a razy x, daje nam daną macierz b. I równanie drugiego typu. Będziemy mieli również mnożenie macierzy, tylko teraz zobaczcie, kolejność jest przedstawiona: x razy a jest równe b. Oczywiście w liczbach, gdybyśmy mieli równania liczbowe, no to kolejność mnożenia nie miałaby znaczenia, bo mnożenie liczb jest przemienne. Ale przypominam, że mnożenie macierzy nie jest przemienne, więc nawet jeżeli mamy macierz A i macierz B tego samego typu, no oczywiście tak, żeby w obu tych równaniach, oczywiście tak, żeby mnożenie było wykonalne, no to zazwyczaj rozwiązaniem równania pierwszego i rozwiązaniem równania pierwszego i rozwiązanie równania drugiego są różne. No w każdym razie mamy dwa takie typy równań macierzowych. Tak? Trzeba znaleźć macierz niewiadomą x, która spełnia równanie pierwsze, a potem która spełnia równanie drugie. Powyższe równania można oczywiście rozwiązać, wyznaczając macierz odwrotną do macierzy A. No, przyjrzyjmy się założeniom. Mamy macierz kwadratową i nieosobliwą, więc taka macierz jest odwracalna. Tak? A, może tutaj napiszę odwracalna, to znaczy, że istnieje A do minus pierwszej. Tak? A do minus pierwszej. Dla równania typu pierwszego, zobaczmy, mamy tak, a razy x jest równe b. Mnożymy sobie lewostronnie przez macierz a do minus pierwszej. Tę macierz trzeba by wyznaczyć oczywiście z tej procedury, którą Państwu podawałem na wykładzie dotyczącym obliczania macierzy odwrotnej. Na razie.
No i jeżeli tak lewostronnie przemnożymy, no to zobaczcie, to po prostu z tej strony, z każdej strony równości po lewej stronie dopiszemy a do minus pierwszej, więc z lewej strony ono zniknie, a z prawej zostanie nam a do minus pierwszej razy b. Zniknie nam a do minus pierwszej razy a, tak? Bo przypomnę, że a do minus pierwszej razy a jest równe macierzy jednostkowej i macierz jednostkowa razy macierz x to jest po prostu x, tak? Tutaj się nic nie zmienia. Dlatego pozbywamy się tego a z lewej strony, mnożąc lewostronnie przez a do minus pierwszej. Zaś dla równania typu drugiego mamy następującą równość. X razy a równa się b. No to oczywiście robimy dokładnie tą samą operację, tylko mnożymy prawostronnie przez a do minus pierwszej. Więc znów tą macierz odwrotną należałoby, przepraszam, tą macierz odwrotną do a, bo to może być inne zadanie zupełnie, należałoby wyznaczyć, a potem prawostronnie przemnożyć macierz b przez a do minus pierwszej. No i tak jak mówiłem, jeżeli macierz b jest macierzą kwadratową, no to znaczy można zmienić kolejność mnożenia, tak? W obu tych przypadkach można wziąć obie te macierze, ale x z pierwszego typu równania i x z drugiego typu równania nie są tą samą macierzą, tak? Bo na ogół, drodzy Państwo, mnożenie macierzy jest nieprzemienne, więc to jeszcze raz podkreślam, żeby Państwo pamiętali, że kolejność mnożenia macierzy jest bardzo istotna. Więc jeżeli macierz A występuje po lewej stronie niewiadomej, no to macierz odwrotna musi pojawić się po lewej stronie tej macierzy danej B, a jeżeli macierz A występuje po prawej stronie macierzy X w mnożeniu, no to macierz odwrotna do A musi się pojawić po prawej stronie macierzy B, tak, w tym mnożeniu. Właśnie, problemem w tym rozwiązaniu może być znalezienie A do minus pierwszej. Pamiętają Państwo tą procedurę z szukaniem dopełnień algebraicznych każdego elementu, czyli liczeniem odpowiednich wyznaczników, tak? Jeżeli mam macierz A stopnia n, no to musimy policzyć n kwadrat dopełnień algebraicznych, czyli n kwadrat wyznaczników stopnia n mniej 1. W przypadku, gdy A jest macierzą powiedzmy stopnia 4 kwadratową, to musimy policzyć 16 wyznaczników stopnia 3. A potem jeszcze wykonać mnożenie macierzy. Popatrzmy na następujące proste stwierdzenie wyrażone w postaci uwagi. Równanie typu pierwszego, czyli a razy x równa się b, można potraktować jako układ m razy n równań liniowych z m razy n niewiadomymi. Czyli to będą te niewiadome, to będą współczynniki macierzy x. Układ ten można rozwiązać za pomocą przekształceń elementarnych. Mianowicie, zobaczcie, drodzy Państwo, jeżeli my sobie wpiszemy taką macierz rozszerzoną, tylko to rozszerzenie nie jest kolumną, a całą macierzą B, to za pomocą operacji elementarnych można macierz A sprowadzić do postaci schodkowej zredukowanej, która to postać zredukowana będzie równa macierzy jednostkowej i, tak? Przypomnę, że i to była taka macierz z jedynkami na przekątnej i zerami poza nią, tak? Jeszcze raz do znudzenia. A wtedy to, co się uprości tutaj z tej prawej strony, znaczy co uzyskamy po uproszczeniu z prawej strony, to będziemy mieli a do minus pierwszej, a do minus pierwszej b. Czyli to a do minus pierwszej b to będzie właśnie nasza szukana macierz x. Właśnie, gdzie macierz I jest macierzą jednostkową diagonalną z jedynkami na przekątnej. Uwaga numer 2 jest następująca. Równanie typu drugiego, gdzie macierz A jest równa, macierz A jest mnożona prawostronnie, tak, czyli mamy x razy A równa się B, można sprowadzić do równania typu pierwszego przez prostą operację transpozycji. Zobaczcie Państwo, jeżeli ja sobie rozpatrzę nasze równanie x razy A równa się B i stransponuję stronami obie strony równości, czyli no, prawdą będzie, że x razy a transponowane jest równe b transponowane. Ale teraz transpozycja macierzy powoduje, że przepraszam, transpozycja iloczynu macierzy to jest iloczyn macierzy transponowanych w odwrotnej kolejności. Czyli zobaczcie, mamy a transponowane razy x transponowane równa się b transponowane. Czyli teraz dysponujemy macierzą, daną macierzą a transponowane i daną macierzą b transponowane i szukamy macierzy niewiadomych x transponowane. Czyli jak znajdziemy sobie macierz x transponowane, to szybko ją stransponujemy, żeby uzyskać szukaną macierz x. Więc ostatnia równość jest oczywiście równaniem typu pierwszego, zatem rozwiązując za pomocą operacji elementarnych, sprowadzając, przepraszam, macierz rozszerzoną A transponowane, B transponowane do postaci zredukowanej, uzyskujemy, schodkowej zredukowanej, uzyskujemy szukane rozwiązanie. Zobaczcie Państwo, x transponowane to jest to, co wypisaliśmy, a transponowane do minus pierwszej razy b transponowane. Jeżeli sobie to jeszcze raz stransponujemy, to po pierwsze, zobaczcie Państwo, zmieni się kolejność mnożenia, b transponowane, transponowane to będzie b, a operacja odwracania i operacja transpozycji może być traktowana wymiennie, więc mogę tutaj zamienić a do minus pierwszej transponowane. Jak jeszcze raz transponuję, no to transpozycja zniknie, czyli uzyskamy to, co chcieliśmy. Prosty przykład. Znajdźmy macierz x spełniającą równanie. Zobaczcie Państwo, taką prostą macierz kwadratową od stopnia 2. To bardzo łatwo jest zrobić oczywiście też metodą szukania macierzy odwrotnej, ale powiedzmy, że żeby Państwu już szybko pokazać, że te operacje elementarne tutaj działają, wpisujemy sobie macierz rozszerzoną tego naszego równania. To jest równanie typu pierwszego, typ pierwszy, i sprowadzamy ją do postaci zredukowanej. Wezmę tak, W2 minus W1, bo z trójki 3 odjąć 2, tu mi się zrobi 1, minus 1, 2, minus 1 i tu będziemy mieli 1, 2, minus 3, minus 5. Przestawmy sobie teraz kolejność, czyli zamieńmy sobie stronami te, przepraszam, kolejnością te dwa wiersze i no to dostaniemy coś takiego. 1, minus 1, minus 3, minus 5, 2, minus 1, 1, 2. Oczywiście wstawię tutaj te kreski. No i od W2 teraz mogę odjąć 2W1 po to, żeby pozbyć się tej dwójki. Mam nadzieję, że już Państwo załapali schemat, w jaki sposób postępować. Czyli tak, 2 odjąć, odejmuję tyle razy wiersz pierwszy, w którym stoi jedynka, no ile, jaki współczynnik stoi tu na początku tego drugiego wiersza, tak? To jest dwójka, więc dlatego dwa razy wiersz pierwszy odejmuję. To będzie 0, minus 1 odjąć 2 razy minus 1 to będzie 1. No i teraz popatrzmy, minus 3, minus 5 przepisujemy, a tutaj 1 dodać 6 to jest 7 i 2 dodać 10 to jest 12. Popatrzmy, odejmijmy w takim razie jeszcze, znaczy przepraszam, dodajmy teraz do W1 W2 i uzyskamy taką macierz 1, 0, 4, 7, 0, 1, 7, 12. Czyli szukana macierz X to jest macierz 4, 7, 7, 12. Ok, możemy zrobić sprawdzenie. Czy macierz 2 minus 1, 3 minus 2 przemnożona przez macierz 4, 7, 7, 12 da nam tą macierz 1, 2 minus 2 minus 3. No to zobaczmy. Pierwszy wiersz razy pierwsza kolumna. 2 razy 4 dodać minus 1 razy 7 to jest 1. 2 razy 7 odjąć 12 to jest 2. 3 razy 4 to jest 12, odjąć 2 razy 7 to jest minus 14, czyli będziemy, przepraszam, mieli minus 2. No i 3 razy 7 to jest 21, minus 2 razy 12 to jest minus 24, 21 odjąć 24 to jest minus 3.
Wszystko się zgadza, wyszło. Oczywiście przykład jest bardzo łatwy, drodzy Państwo, dlatego że macierze mamy małego wymiaru, ale widzą Państwo, że można to zastosować też w tego typu sytuacjach. Mógłbym policzyć macierz odwrotną do macierzy A i wykonać mnożenie, ale ta operacje Gaussa są elementarne, więc wolałem Państwu pokazać to w ten sposób. Na sam koniec omówmy szczególny przypadek takiego rozwiązywania równań macierzowych typu pierwszego, mianowicie szukanie macierzy odwrotnej. Jeśli chcę znaleźć macierz odwrotną, to dla danej macierzy nieosobliwej i kwadratowej A, jej macierz odwrotna spełnia następujące równanie. A razy x równa się i. Tak? Szukamy takiej macierzy x, która przemnożona przez a da nam i. Czyli z tego wniosek, że x to musi być a do minus pierwszej, bo jest tylko jedna taka macierz. To wiemy z wykładu o macierzy odwrotnej. Czyli zobaczcie, drodzy Państwo, jeżeli ja skorzystając z przekształceń elementarnych zapiszę sobie macierz rozszerzoną, także lewa część to jest a, a prawa część to jest macierz jednostkowa i przekształcę tę macierz rozszerzoną do takiej postaci, żeby w tej części podstawowej uzyskać i, to to, co dostanę z prawej strony, to będzie macierz odwrotna. I to jest jeszcze jeden sposób szukania macierzy odwrotnej bez użycia dopełnień algebraicznych, czyli bez użycia całej tej procedury. I dla dużych macierzy myślę, że on jest dużo łatwiejszy niż ten algorytm, który pokazywałem Państwu na wykładzie o macierzach. Na koniec zróbmy przykład. Wyznaczmy macierz odwrotną do zadanej macierzy. Tym razem, zobaczcie, drodzy Państwo, wymiaru 3 na 3. No więc pamiętają Państwo, że algorytm z dopełnieniami wymagał policzenia 9 wyznaczników 2 na 2 z uwzględnieniem znaków. No i oczywiście wyznacznika całej tej naszej macierzy również też trzeba policzyć ten wyznacznik. A teraz spróbujmy przekształcić to za pomocą operacji elementarnych. Czyli zobaczcie, piszę sobie macierz rozszerzoną, wpisuję z prawej strony macierz jednostkową odpowiedniego oczywiście wymiaru. No i jedziemy, przekształcamy. Co możemy zrobić? Możemy zrobić na przykład, znaczy tu po pierwsze, zobaczcie, drodzy Państwo, widać, że ta macierz no, nie jest jakaś też specjalnie trudna. Jak sobie od wiersza trzeciego odejmę wiersz pierwszy i od wiersza drugiego odejmę wiersz pierwszy, no to dostanę tak, 2, 1, 3, Tutaj 1, 0, 0. Tu dostaniemy, zobaczcie, 1, 1, 2, minus 1, 1, 0. No a tu dostaniemy 0, 0, minus 1, minus 1, 0, 1. Coś takiego. Czyli tutaj w ostatnim wierszu już właściwie mamy prawie to, co chcemy. Pomnożę to jeszcze przez minus 1. No a tutaj zrobimy sobie taki numer, że od wiersza pierwszego odejmę obecny wiersz drugi, żeby zrobić jedynkę. Mógłbym zamienić te wiersze, ale może zrobimy teraz troszeczkę inaczej. Czyli będzie tak, 2 odjąć 1 to jest 1, 1 odjąć 1 to jest 0, 3 odjąć 1 to jest 1. Tu mamy 1, 1, 2, 0, 0, 1. No i teraz, byśmy się nie pomylili, no to 1 odjąć minus 1 to jest 2, 0 odjąć 1 to jest minus 1, tu zostaje 0, minus 1, 1, 0. No a tu mamy zmienione znaki, czyli będziemy mieli 1, 0, minus 1. No dobrze, to prawie jest to, co chcemy. To zróbmy tak, wyzerujmy sobie może najpierw wyzerujmy sobie tutaj ten element, czyli od wiersza drugiego odejmę wiersz pierwszy i dostaniemy coś takiego. No tak, tu będzie sporo przepisywania. 2 minus 1, 0. Tu będziemy mieli tak 0, 1, 1 i teraz W2 minus, czyli tu będziemy mieli minus 3. Tu będziemy mieli 2, a tu będziemy mieli nadal 0. 0, 0, 1. I tutaj też 1, 0, minus 1. No to zostało nam, drodzy Państwo, wyzerowanie tych tutaj dwóch jedynek. Zrobimy to za pomocą tej trzeciej dolnej jedynki, czyli od W2 odejmę W3 i od W1 odejmę W3. <clears throat> No dobra, no to będziemy mieli coś takiego. 1, 0, 0, 0, 1, 0 i 0, 0, 1 w tej części podstawowej. No, a tutaj najwygodniej jest zacząć od dołu zapisywanie, bo to już mamy, tu się nic nie zmienia. Teraz W2 minus W3, czyli minus 3 odjąć 1 to jest minus 4, 2 odjąć 0, no to jest 2, 0 odjąć minus 1 to jest 1. No i teraz 1, 2 odjąć 1 to jest 1, minus 1 i tutaj będziemy mieli 1. Ok, no czyli wniosek z tego taki, że a do minus pierwszej, tak, jeżeli ta nasza macierz, no ją nie nazwałem jej, ona była, powiedzmy, nazywała się a, no to a do minus pierwszej, no to jest taka macierz 1, minus 1, 1, minus 4, 2, 1 i 1, 0, minus 1.
Dobrze. Czyli widzą Państwo, że nie było tych przekształceń aż tak dużo i znów one były elementarne. I udało nam się wyznaczyć macierz odwrotną. Więc to poszło dosyć szybko. Pytanie, czy szybciej byłoby użyć tego algorytmu z dopełnieniami algebraicznymi? Może w przypadku macierzy 3 na 3 ktoś mógłby być na tyle sprawny, że zrobiłby to szybciej niż ja przed chwilą, ale uwierzcie mi Państwo, gdy mamy macierz większego stopnia kwadratową, to szukanie macierzy odwrotnej metodą dopełnień algebraicznych, gdy nie mamy żadnego sprzętu liczącego, bo oczywiście można to zrobić w jakimś programie liczącym, to wtedy jest w ogóle bardzo łatwo. Tak po prostu na kartce papieru z długopisem, no to metoda macierzy rozszerzonej przez macierz jednostkową i przekształceń elementarnych jest no, dużo, dużo łatwiejsza i w gruncie rzeczy też dużo szybsza. Podsumowując, w tej części widzieliśmy, że równania macierzowe możemy też potraktować metodą eliminacji Gaussa. W istocie układy równań pokazywaliśmy, że są takimi prostymi równaniami macierzowymi, gdzie macierz niewiadomych i macierz tych wyrazów wolnych B jest po prostu jedną kolumną, czyli to po prostu jest taka macierz kolumnowa. W tej części rozszerzyliśmy sobie to troszeczkę na dowolną macierz kwadratową A i dowolną macierz B. Gdybyśmy nie mieli tego założenia, że A jest kwadratowa i nieosobliwa, no to tak jak Państwo widzieli w tej części o układach równań, byśmy mieli albo jakąś sytuację sprzeczną, albo nieskończenie wiele rozwiązań. Więc żeby macierz X była wyznaczona jednoznacznie, no musimy mieć macierz A kwadratową i nieosobliwą. Na końcu widzieliśmy, że procedurę eliminacji Gaussa można z powodzeniem wykorzystać do szukania macierzy odwrotnej.